Oczka dwa i uszka dwa, rączki dwie i nóżki dwie. Kto się z nami bawić chce, ten to wie, je, je. Oczka masz dwa i uszka dwa, rączki, nóżki. Kto się z nami bawić chce, ten to wie. Uwaga, robimy tak. Dabu, da, dabu, dej, daj, da, du, dabu, dabu, dej, dabu, da. Dabu, da, dabu, dej, dabu, du, du, dabu, dabu, dej, dabu, du, du. I śpiewać i podskakiwać, dobra? Hop. Łowiecki z pola, wracajcie k nam, bo wilk już blisko. I już nie wiem co. Hopsa, sa, padarasa, hopsa, sa, róbcie tak jak jo. Hopsa, sa, padarasa, hopsa, sa, hej, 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 hej. Jeszcze, jeszcze, co takie słabe płuca były dzisiaj? Hej. A żeby siłę mieć, to trza dużo jeść i kawa pić. I teraz, chopy, weźcie swoje zonki na jedno plecko, a dzieciątko na drugie plecko. Dawajcie, dawajcie, nie ma co się obijać. Mocnie. Ciebie na obiadek, ciebie na podwieczorek. <laughs> Moi drodzy, moi drodzy, słyszałem, że w tym lesie mieszkają prosiaczki, aż trzy, ale będę miał jedzonko. Ła! Ła! I teraz oczywiście razem ze mną mogą przeistoczyć się w wilka panowie i zjeść swoją żonę na podwieczorek. A swojego dzieciaczka e, spróbować brzuszek. Niam, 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 niam.
<laughs> Słuchajcie, nadchodzi zima, nadchodzi zima i prosiaczek Szymon zawołał swoich dwóch braciszków i powiedział tak. Moi kochani, musimy zbudować domek, bo będzie mróz, będzie śnieg, będzie deszcz, będzie bardzo zimno.